Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj na moim kanale wyjątkowo auto spalinowe. I ci, którzy regularnie kanał oglądają, być może się zdziwią, dlaczego spalinówka, no ale jest to po prostu mój samochód prywatny na sprzedaż. A ci, którzy trafili tutaj z Otomoto, to pewnie jesteście zainteresowani właśnie tym modelem. No i to jest prezentacja tego samochodu na sprzedaż. Daihatsu Materia, ja go mam od lat 10. Auto złote, bo tak naprawdę poza laniem paliwa i wymianą regularną oleju, to w tym samochodzie nic kompletnie nie trzeba było robić. Ja w pewnym momencie zacząłem szukać sobie zajęć i samodzielnie wymieniłem w nim amortyzatory i sprężyny i łączniki stabilizatora, tak żeby mieć spokój jeszcze na kolejne lata. No i tak rzeczywiście było. Do dzisiaj tutaj kompletnie nic się nie działo, dlatego ja mówię o tym samochodzie złote auto, bo tutaj nic się nie dzieje. Oczywiście auto jest używane, więc zdarzyć się może w każdej chwili, oczywiście, ale no, szkoda nam jest tego samochodu przede wszystkim. Niestety nie możemy sobie pozwolić na to, żeby trzymać więcej samochodów pod domem, więc po prostu niestety trzeba zacisnąć zęby i po prostu auto musi znaleźć kolejnego nabywcę. Chodzi też oczywiście o kwestie finansowe, bo chcemy jakieś zmiany dokonać. Kto ogląda kanał regularnie, to domyśla się, co to mogłoby być, co ostatnio na kanale się pojawiło, co nam się jednak spodobało. I nawet bryłę ma podobną do materii. Aczkolwiek no, każde kolejne auto nie będzie miało tyle miejsca, co ma materia. Może ja zacznę od tyłu, słuchajcie, nie od przodu, tylko od tyłu. Bo to, ile jest miejsca tutaj z tyłu, to mają, tyle miejsca mają tak naprawdę tylko limuzyny i samochody typu S-klasa albo Lexus LS. Ja tutaj mam fotel ustawiony pod siebie, pod 180 cm wzrostu i siadam sam za sobą. I no dobra, no przytulę sobie tyłek do oparcia. Mamy tutaj przede wszystkim miejsce na stopy, na całe stopy nic nas tu nie ciśnie, mamy mnóstwo miejsca. I mamy dwie pięści wolnej przestrzeni na kolana. Więc tego miejsca jest tu ogrom. Oczywiście to jest idealne auto dla mamy z dziećmi i taką funkcję pełniło w ostatnim czasie, bo z tego auta korzysta regularnie moja żona. I właśnie wożone tutaj są z tyłu dzieci, więc tego miejsca jest ogrom, plus to, że te drzwi otwierają się prawie na 90 stopni, no to bardzo łatwo się tutaj dziećmi, że tak powiem, operuje i instaluje w fotelikach. Także jest to idealne właśnie auto takie dla mamy z dziećmi. Natomiast co tutaj można zrobić? Może ja Wam pokażę najpierw, jak wygląda bagażnik w tej chwili.
Tutaj są jakieś jeszcze moje grajdoły, natomiast ten bagażnik jest takim typowym bagażnikiem średniego miejskiego auta. Ale może ja tą roletkę przesunę, żeby ona nam się nie wypięła. No i zobaczcie, tu mam taką regularną szczotkę zimową. To ona, no nie cała, ale jakoś tam wchodzi. Myślę, że to jest jakieś, nie mam miarki, ale jakieś 40 cm. Ale patrzcie, co teraz się będzie działo. Ta kanapa jeździ. Ona oczywiście jeździ jak taki przedni fotel. Ja mogę sobie ją podsunąć. Oczywiście, że nie mam teraz zbytnio miejsca na kolana, aczkolwiek dzieci dalej tu mogą siedzieć i jechać. Ale co tutaj się wydarza wtedy? Mamy mnóstwo miejsca w tym samochodzie. Mamy mnóstwo miejsca. Ja nie korzystam z tego bagażnika w ten sposób, żona też nie. Ale tego miejsca jest tutaj po prostu ogrom. No i poza tym możecie tutaj, to jest znowuż kolejne zastosowanie tego auta, to jest to, że on może być taksówką. I widziałem już wielokrotnie materię na taksówce właśnie z racji ilości tego miejsca tutaj, bo tutaj 4 dorosłe osoby mogą swobodnie jechać. Zobaczcie, co się dzieje. Cześć tym, którzy są pierwszy raz i widzą mnie, być może trafili tu przez otomoto. Zobaczcie, ile miejsca jest tutaj na głowę. Ja mam 180 cm wzrostu. Kojarzycie, jak w niektórych samochodach jest problem, żeby dorosła osoba siadła z tyłu, bo gdzieś już tutaj haczy o podsufitkę. Natomiast tutaj z racji tego, że no, auto ma taki kształt taki kwadratowy, jest keicarem, no to tego miejsca jest tutaj ogrom jeszcze z tyłu. Co dodatkowo można zrobić, to pasażer z tyłu może sobie, oczywiście i ta, i ta część tak się kładzie, można sobie położyć aż dotąd. Pasażer jak chce, to się może po prostu nawet tutaj położyć, wyłożyć w trasie. Może sobie kimnąć, nie musi żadnych dziwnych figur łapać, tylko właśnie w ten sposób może sobie tutaj odpocząć. Oczywiście, jeżeli nie mamy tam jakichś wielkich waliz w bagażniku, ale da się właśnie tutaj w ten sposób odpocząć albo po prostu położyć nawet troszeczkę, żeby było wygodniej do trasy. Więc jest to mega wygodne i mega pomysłowe. No i jak pamiętam, bo Daihatsu było też moim pierwszym samochodem, nie to konkretnie. W ogóle właśnie historia się zaczęła od tego, że jeszcze przed prawem jazdy został kupiony Daihatsu Aplaus dla mnie. No i później trafiłem na niemiecką stronę internetową Daihatsu i zobaczyłem ten samochód i przepadłem. Po prostu tak mi się spodobał i chorowałem na niego od matury przez kolejne 7 lat, aż właśnie kupiłem to auto. Bo wreszcie zaczęło być, po prostu mnie na nie stać wówczas jako studenta. No i przez 10 lat właśnie ten samochód nam służy. Jeżeli się nie sprzeda z jakiegoś powodu, to służyć będzie dalej. Ale myślę, że tak fajne auto dosyć szybko znajdzie nabywcę. No i teraz siedzę tutaj na miejscu kierowcy.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Widzicie to. To są dwie pięści, lekko dwie pięści w wolnej przestrzeni przy moim wzroście 180 cm. Oczywiście mam fotel teraz maksymalnie do dołu opuszczony, ale widzieliście z tyłu, ile było miejsca na stopy. Także miejsca jest tutaj ogrom. No i teraz co tutaj dzieje się z przodu? To jest tak naprawdę tak prosty samochód konstrukcyjnie. Silnik podobno jest pancerny, no i mogę to potwierdzić, bo oleju nie bierze, sprawdza się, nic nigdy tutaj nie zawiodło, jeśli chodzi o silnik czy skrzynię. Więc po prostu regularna wymiana oleju i tak naprawdę nic więcej w tym silniku robić nie trzeba. Aha, ja wymieniałem też świece, więc świece są wymienione. Tutaj jeszcze spokojnie, myślę z 50 tysięcy, bo to są świece irydowe, to myślę, że nawet taki przebieg można by na tych świecach zrobić. Szyby elektryczne wszystkie cztery. Nie ma tutaj żadnej oszczędności typu francuskiego czy niemieckiego, że jest z tyłu Korbotronik. Nie. Tutaj mamy wszystko w prądzie. Mamy elektrycznie regulowane lusterka. Mamy naprawdę świetną funkcję. To oczywiście w ramach żartu. Jest fabrycznie takie podświetlenie tutaj tego głośnika, jak widzicie. I też jak będzie, no po ciemku wtedy widać jest podświetlenie też tej wnęki. Więc to można włączyć, wyłączyć tę funkcję. Jest wyłączenie kontroli trakcji, regulacja reflektorów i tak naprawdę to tyle. Kto być może kojarzy pierwsze Toyoty Yaris, to będzie kojarzył też te przełączniki zespolone, bo one są identyczne jak w Toyocie Yaris. Bo Daihatsu i Toyota to ten sam koncern, więc tutaj wiele elementów Toyota i Daihatsu miały wspólne. I tak naprawdę jest tak, że to nie Toyota robiła Daihatsu, tylko silniki benzynowe produkowało Daihatsu dla Toyoty. Właśnie te małe takie, zwłaszcza do Japonii, to bardzo często właśnie była produkcja Daihatsu. Mamy oczywiście klimatyzację działającą, świeżo też nabitą, więc to wszystko śmiga. Ta klimatyzacja jest manualna, ale działa, robi to co należy. Jest oryginalne radio. Dzięki temu, że ja samochód wygłuszałem, bo robiłem to samodzielnie, wygłuszałem wszystkie drzwi zaraz po zakupie, wszystkie drzwi i bagażnik. Dzięki temu ta muzyka przede wszystkim zaczęła jakoś grać. I dodatkowo jest jeszcze tutaj pod tym siedzeniem subwoofer Kenwooda. To nie jest jakieś nie wiadomo co, tutaj ja też łupanki żadnej nigdy nie słuchałem i nie słucham, ale po prostu ta muzyka stała się przyjemniejsza i zaczęło to jakoś grać z tym wygłuszeniem, z tym Kenwoodem, który tutaj jest i zostawiam go przyszłemu nabywcy. No to gra już tam po prostu przyzwoicie, powiedzmy, w porównaniu do tego, co tutaj było, było bardzo, bardzo płasko. No to gra to bardzo, no dużo lepiej po prostu. Tutaj jest jeszcze jakiś schoweczek. Jest schoweczek.
Tego typu. I nic więcej. Manualna skrzynia pięciobiegowa. Bardzo fajna, bo w mieście można tym samochodem jeździć bardzo dużo na piątym biegu, bo on jest tak zestopniowany, że możecie jechać 50 na godzinę nawet na piątym biegu i on sobie swobodnie z tym radzi, jest elastyczny i dzięki temu też pali latem 7 litrów w mieście, także jest to bardzo, bardzo dobry wynik. Słuchajcie, jechać tutaj nie będziemy tym samochodem, bo nie ma to sensu. Oczywiście ktoś, kto będzie zainteresowany, a pewnie szuka takiego samochodu. Jeżeli szukasz zadbanego auta, które było, no tak naprawdę co tutaj można powiedzieć, serwisowane, no zostało zrobione to, co trzeba było zrobić, czyli wymieniać olej, lać paliwo i zostały zrobione właśnie te amortyzatory, sprężyny i łączniki stabilizatora, więc z tym jest też spokój. Zresztą ostatnie auto było z miesiąc temu na przeglądzie technicznym, tym corocznym, więc tutaj nie ma nic do roboty w tym aucie. Przynajmniej według diagnosty w tej chwili. Oczywiście auto jest używane, więc jak to z autem używanym? Zawsze coś może się zdarzyć. Natomiast no myślę, że tutaj jeszcze bardzo długi czas będzie cieszył ten samochód nowego nabywcę. To chyba tyle. Jeżeli macie pytania, piszcie pytania. Jeżeli trafiliście tu przez otomoto, możecie dzwonić. No co, tylko poważne oferty, jak to mówią. No liczę na to, że jeżeli ten samochód znajdzie nowego nabywcę, to no chciałbym też, żeby to auto trafiło w dobre ręce i było dalej dbane, tak jak my o ten samochód dbaliśmy. Bardzo fajnie się tym jeździ i mam nadzieję, że kolejnemu właścicielowi również bardzo dobrze będzie się tym autem jeździło. To tyle. Bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.